Trzecie Igrzyska Europejskie w pełni, rywalizacje w Krynicy w pełni, a naszym gościem jest Wiesław Błach, trener judoka, medalista Mistrzostw Świata, mistrz Europy, olimpijczyk z Seulu i Barcelony, a tutaj w Krynicy menedżer sportowy, jeśli chodzi o rywalizację w judo. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No właśnie, już w sobotę w hali Mosir kolejne zmagania sportowe. Tym razem przyszła pora na judo.
Tak, serdecznie zapraszam wszystkich, którzy jeszcze nie widzieli na żywo zmagań judoków, bo będą bardzo ciekawe, zapewniam. Zawody w sobotę o godzinie dziesiątej zaczynają się eliminacje, a o godzinie siedemnastej będą walki o medale brązowe i finał.
Mhm. To będą zawody drużynowe.
Tak, to jest y, zawody drużynowe, nazywa się to Mixed Team, bo są mieszane drużyny, y, trzy kobiety, trzech mężczyzn w jednej drużynie startuje. Zapewniam, że na pewno są bardzo ciekawe. Jest to dyscyplina olimpijska, po raz pierwszy rozgrywana była w Tokio w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio.
Mhm. Jakie reprezentacje pojawiły się tutaj w Krynicy?
Ogółem startuje łącznie z Polakami dwadzieścia dwie reprezentacje. Turniej zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, gdyż startują medaliści ostatnich Igrzysk Olimpijskich, a mianowicie Francuzi, mistrzowie olimpijscy, brązowi medaliści Niemcy i zawodnicy z Izraela.
Czyli czołówka przyjechała do Krynicy.
Tak, jedynie z medalistów olimpijskich brakuje Japończyków, ale to z wiadomych względów, bo to są Mistrzostwa Europy.
Dobra.
Też muszę powiedzieć, że Igrzyska Europejskie mają równocześnie rangę drużynowych Mistrzostw Europy.
Jak będzie wyglądała ta rywalizacja? Wspomniał Pan, że będą kobiety i mężczyźni. Wiem też, że w przypadku remisu może być bardzo ciekawie.
Tak, jest to ciekawa formuła, gdyż w drużynie, tak jak powiedziałem wcześniej, są trzy zawodniczki, trzech zawodników. Na przemian walczą raz kobiety, raz mężczyźni. No i w przypadku, gdy dochodzimy do rezultatu trzy trzy, jest losowana dodatkowa walka, także każdy może wylosować i jest to, uważam, bardzo interesujące, ciekawie, emocjonujące, także zapowiadają się duże emocje.
Mhm. Stawka jest ogromna, bo mówimy o kwalifikacji olimpijskiej.
Tak, tutaj jeżeli chodzi o zawody drużynowe, zdobywa się punkty do rankingu olimpijskiego, także em, em, ci, którzy będą w czołówce tych zawodów, to zdobędą tyle punktów, że prawdopodobnie zakwalifikuje to ich do Igrzysk Olimpijskich.
Mhm. Jeśli miałby Pan ocenić szanse naszej polskiej reprezentacji, jak by Pan to widział?
Powiem tak, że y, zawody drużynowe to są zupełnie inne zawody niż indywidualne. I tutaj możemy powiedzieć, że jeżeli na, nawet y, skład zawodników jest nieco słabszy w indywidualnym turnieju, to drużynowe zawody się właśnie mają to do siebie, że są zupełnie nieprzewidywalne. Oczywiście są faworyci, tak jak Francuzi powiedziałem, Niemcy, zawodnicy z Izraela, ale tu każda drużyna może sprawiać niespodziankę, bo widziałem na listach zawodników są naprawdę utytułowane tutaj osoby, dobre nazwiska przyjechały do, do Krynicy, także możemy spodziewać się zaciętych tutaj walk.
Mhm. Na hali trwają ostatnie przygotowania, ale zapytam z ciekawości, czym Hala no, musi różnić się, jeśli chodzi o tych przygotowań związanych z taekwondo, bo tam zmienia się praktycznie wszystko.
Oczywiście każdy sport ma swoje tutaj wytyczne, reguły i każdy sport, na przykład my od taekwondo różnimy się tym, że mamy inne maty, pola walki, na których walczymy, prawda? Musieliśmy całe te pola walki wymienić, bo na przykład taekwondo były dwa pola walki, w judo są trzy, będą trzy pola walki, ale jest inna zupełnie mata. Także y, mamy tutaj bardzo dużo do zmian, ale mam nadzieję, że ekipa, która techniczna, która od wczoraj już pracuje na hali, sobie poradzi. I tutaj zresztą kierownik hali ma duże doświadczenie i tutaj nie mamy się czego obawiać.
Mhm. My nie mamy się czego wstydzić, bo hala jest po kompleksowej modernizacji. Rozumiem, że w przyszłości podobne wydarzenia mogą się odbywać w, w, w Pana opinii.
Muszę powiedzieć, że piękna jest to hala, bo widziałem ją przed remontem, a tym bardziej, że ta hala jest takich, powiedziałbym, optymalnych rozmiarów na sporty walki jak judo. Także dla nas ta hala jest bardzo wygodna, no i świetnie wyremontowana, także na pewno się spodoba. Branding, jeżeli chodzi o tutaj yy, wystrój hali, nie ma się czego wstydzić i na pewno każdemu, kto przyjdzie, będzie się podobał.
Także każdy, kto chciałby zobaczyć zmodernizowaną halę, ale przede wszystkim zmagania zawodników w judo, zapraszamy wszystkich już w sobotę pierwszego lipca do hali Mosir od godziny dziesiątej.
Jeszcze raz serdecznie zapraszam, gwarantuję duże emocje.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Zapraszam. Dziękuję bardzo.